Witam graczy bardzo serdecznie w prawdopodobnie ostatnim już materiale, materiale z serii Co nas czeka w... E, No i mamy ostatni tydzień czerwca tak naprawdę. Mm. Mówię, że prawdopodobnie ostatni, tak jak mówiłem, mówiłem wam na poprzednim filmie, że, że raczej to będzie ostatni, ponieważ Zartanis, który robił te kalendarze, e, z którego sobie jakby brałem te wszystkie materiały, one były na bieżąco update'owane e, i, i wszystko było, wszystko było bardzo przejrzyste. E, zadeklarował się inny gracz, Birk, który, który robi kalendarze w wersji, w wersji japońskiej chyba, ale zna dobrze angielski, więc mówi, że mógłby w sumie ten kalendarz też po prostu robić po angielsku. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli będzie ten kalendarz w takiej formie, to będzie git. Eee, wiem, tam ktoś tam pisał, że mógłby nawet mi pomóc taki kalendarz przygotować, ale to jest, nie chodzi nawet o, o sam kalendarz, tylko to jest naprawdę czasochłonne wyszukiwanie nowych postaci, bycie na bieżąco tak naprawdę z tym kalendarzem, ponieważ S G często po prostu zmienia czy to wyróżnioną kartę, czy to nawet portal jakiś tam, często zmienia dzień po prostu przed lub nawet tego samego dnia, czyli nagle miały być jakieś tam trzy karty wyróżnione, później są trzy karty inne wyróżnione, więc też nie chcę jakichś tam błędnych informacji wam przekazywać, dlatego muszę nagrywać to w miarę, w miarę przed opublikowaniem, czy, czyli dzień, dzień jakiś albo kilka godzin przed, tak jak robię to teraz. Natomiast nie mogę tego sobie nagrać na przykład w środę i wrzucić wam dopiero w niedzielę, no ponieważ też dużo rzeczy się może, może od tej środy zmienić. E, dlatego te, tyle jeśli chodzi o wstęp, aczkolwiek zobaczymy, e, zobaczymy, bo tak jak mówię, to wyszukanie, wyszukiwanie postaci tutaj, e, to wszystko później dogrywanie głosu, e, później zlepianie to wszystko w jakimś tam programie, edycja i tak dalej, to, to naprawdę zajmuje bardzo dużo czasu. E, no ale zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, jak Birk sobie będzie radził w tym kalendarzu. E, na chwilę obecną powiem wstępnie, że jest to, że jest to ostatni, e, ale może Was miło zaskoczy i może to będę kontynuował. Tego nie wiem, tak więc tyle, jeśli chodzi o wstęp. No i zaczynamy. Zaczynamy oczywiście tradycyjnie od turnieju, turniej czterogwiazdkowy, niestety bez koloru niebieskiego, no i jest to podbite ulepszenie, ten Buff Buster. No i dobrze wiecie moją opinię na temat czwórkowych turniejów. W przyszłym tygodniu będzie turniej trójkowy, więc znowu nie piątkowy. Ja najbardziej lubię oczywiście turnieje piątkowe. Ale dobra, tyle o turnieju. No i mamy, mam nadzieję, że Wam się udało wylosować te slimki, glutki. Ja tam zrobiłem trochę losów, nie wpadło. Niestety żaden bohater, ten tajemniczy detektyw z detektywów też nie wpadł. Więc no, tak to jest, takie to jest moje szczęście. E, ale dobra, e, mamy poniedziałek, zaczniemy sobie od poniedziałku i w poniedziałek mamy oczywiście jedną bardzo ważną rzecz, o której powiem za chwilę. Najpierw oczywiście Ascension Summon, czyli losowanie artefaktów. E, no i to oczywiście będziemy sobie mogli losować e, tabardy, napoje e, i takie tam różne e, teleskopy. E, więc ty, tyle, tyle jeśli chodzi o, o, o ten portal. Tutaj się nie będę jakoś tam e, szczegółowo rozdrabniał. E, dalej, dalej co mamy, mamy, mamy piaski, czyli, e, czyli sezon piąty.
E, I mamy tutaj wyróżnione karty już w kostiumach. Wszystkie karty będą w kostiumach. E, Będzie to kostiumowa Hathor, która już była e, oczywiście jako pierwsza, więc myślę, że tutaj znowu może, może podbić serca graczy i pieniądze graczy. E, Do tego kostiumowa Mat, która również już się pojawiała. E, I będzie nowa karta, e, znaczy nowy kostium do karty. Będzie to Meresang. Meresang ta żółta. E, Będzie do niej teraz kostium. E, Więc takie karty będziemy mieli e, wyróżnione, dosyć fajne, myślę. E, No i zobaczymy, zobaczymy, czy coś wpadnie, bo e, chociaż w sumie nie będę miał chyba losów, więc, więc nie wpadnie. Jakby, jakby wpadła druga Hathor, zrobiłbym szczerze drugą Hathor, bo Hathor naprawdę w tym kostiumie jest świetna, daje za każdym razem te dziesięć procent many i naprawdę jest e, kozak. Ale dobra, co my tu mamy w poniedziałek najważniejszego? Najważniejsze oczywiście będzie wymiana dusz, czyli to, co e, czekamy przez trzy miesiące na wymianę dusz, żebyśmy się pozbyli nie tylko miejsca, żebyśmy, ale żebyśmy też zdobyli jakąś tam nową kartę. E, No i mamy już podaną listę. Oczywiście tu macie tę listę. Jeśli chodzi o, o całą wymianę dusz, no to postaram się jak najszybciej w poniedziałek wypuścić materiał z wymianą dusz. E, omówię wszystkie karty, powiem, co moim zdaniem e, warto, a czego nie warto brać. E, nie jest taka ta wymiana dusz zła, mm, ale też oczywiście nie jest jakaś tam rewelacyjna. Ja szczerze myślałem, że może dadzą jak-, jakąś sowę, może dadzą jakiegoś elfa, a może dadzą jakiś kostium kreskówkowy, no ale to by było oczywiście zbyt, zbyt optymistyczne myślenie to było, e, więc tego, tego nie mamy. Aczkolwiek są tu, są to na pewno grywalne karty. E, dobra, tyle mamy, jeśli chodzi o poniedziałek, więc takie, takie trzy, e, trzy rzeczy dość ciekawe, czyli sezon piąty, wymiana dusz oraz e, losowanie artefaktów. Teraz idziemy do wtorku i we wtorek totalnie się nic nie zmienia, więc wtorek od razu skipujemy. E, tu mamy tylko, patrzymy, jakie karty mamy wyróżnione, to, to potwierdzenie tego, co mówiłem. E, no i teraz środa. Środa oczywiście druga odsłona trybu e, Equalizera. Do tego, do tego, jeśli ktoś nadal nie wymienił sobie karty wymiany dusz, może to zrobić jeszcze w środę. E, no i sezon piąty Piaski to również. E, oprócz tego oczywiście próby, p-, próby czarodzieja i czarnoksiężnika. E, do tego mamy miraże, niebieskie miraże, więc kto tam potrzebuje kuleczki niebieskie czy alfę, bo jedna alfa oczywiście też jest za, za przejście, no to będą teraz dostępne. E, no i najważniejsza rzecz w środę to oczywiście Monster Island. Tak jest, zaczyna się Wyspa Potworów już. E, ostatnio z tym trochę namieszali, ale no, no mamy, mamy Wyspę Potworów teoretycznie w, w środę rano. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo ostatnio pamiętamy, że była wieczorem, e, się pojawiła. Um, no i tak, no i tak, co my tu mamy na tej Wyspie Potworów? Oczywiście będziemy mieli mm, postacie do wylosowania, będą stare postacie, które były, ale będzie również jedna nowa postać. E, no i tak, stare postacie to jest oczywiście żółta fura, e, karta, która już była,
1 20Dosyć, dosyć fajna, e, ale nie będę już jej omawiał, skoro, skoro już tam była, na pewno ją znacie, kto zna, no to zna, kto nie zna, to, e, to sobie może teraz przeczytać, co ona robi. E, do tego będzie Dabhan, tak się chyba czyta tego, tego pana, e, fioletowy taki, e, też, też, też dosyć fajna karta. E, no i będzie nowa karta, e, będzie to Ruat i ta karta, zobaczcie sobie, e, ona ma pięć rzeczy, które robi tak naprawdę. Jest to wolna karta, ale ma pięć kropeczek, czyli pięć różnych efektów. E, I ta karta, już wam mówię na samym początku, jest podobna do na przykład Śnieżki, z tym, że jest troszkę oczywiście lepsza niż, niż Śnieżka, nie tylko pod względem statystyk, ale również pod względem damage'u, jaki, jaki robi. E, no i tak, co ta karta robi? Dispeluje e, wszystkie buffy z, mm, z wrogów. Więc tutaj nie jest tak, że ona dispeluje też z nas, tylko po prostu z wrogów. Dispeluje wszystko z wrogów, co jest. A do tego bije trzysta pięćdziesiąt procent i warto tu zaznaczyć, że ona na początku co robi, to dispeluje, nie, że później, e, tylko na samym początku dispeluje, czyli wszelkie te różne buffy do obrony, nie do obrony, jakieś buffy od Hathor, jakieś leczenia i tak dalej, wszystko to dispeluje. Później bije trzysta pięćdziesiąt procent, e, ale ten damage może być zwiększony. Może być zwiększony o piętnaście procent za każdy efekt, e, który zdejmie ta karta. E, maksymalnie do pięć, do pięciuset procent, e, czyli jak szybko policzymy, dziesięć efektów wystarczy, żeby zdjęła ta karta i wtedy już mamy ten maksymalny damage. No i w dobie obecnych kart, e, w dobie tych podwójnych przełamań, myślę, że te dziesięć efektów to będzie bardzo łatwo, e, bardzo łatwo jej zrobić. Tak naprawdę taka Hathor w kostiumie już daje, daje tyle efektów. E, oczywiście do tego zostają buffy z, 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 z tego przełamania podwójnego, e, więc tych buffów będzie, będzie już tak naprawdę po pierwszym odpaleniu Hathor w kostiumie. E, e, więc tyle, co robi, to są dopiero trzy kropki. Mamy jeszcze dwie kropki. E, tak jak mówię, dispeluje, bije wszystkich, może bić aż do pięciuset procent, zależy oczywiście, ile buffów ściągnie. Do tego daje atak i daje defa i to również jest zależne od tego, e, ile buffów ściągnie. Minimalnie daje po trzydzieści procent ataku i trzydzieści procent defa, ale jeśli ściągnie tych buffów dziesięć, no to da sześćdziesiąt procent, czyli e, trzy procent za każdy zdjęty buff. Tak to wygląda oczywiście, czyli jeśli na przykład zdejmie tylko pięć buffów, no to da nam plus piętnaście procent, czyli będziemy mieli łącznie czterdzieści pięć procent ataku, czterdzieści pięć procent defa. No i co ważne, to ten bu-, ten def i, i atak daje aż na sześć tur. E, tak jest, więc bardzo, bardzo długi czas trwania tego efektu. E, I mimo, mimo wolnej kar-, mimo wolnej many myślę, że jest to naprawdę dobra karta, e, i będziemy ją, będziemy ją widywali w, głównie w atakach. Wiadomo, jak to jest w obronie z wolną kartą. Ale no, no dzięki statystykom myślę, że może przetrwać to odpalenie, e, i może się sprawdzić na tylko wolna karta, tym bardziej, że to jest klasa druida, e, więc spokojnie będziemy mogli sobie odpalać na dziesięć klocków.
Eee, No i tyle, no i tyle jeśli chodzi, jeśli chodzi o tę kartę. E, tak jak mówię, trzy wyróżnione karty na, na Monster Island. Oczywiście oprócz tego będą inne karty niewyróżnione, jak dobrze wiemy, jakieś hurricane'y, e, jakieś tkaczki mgły, mgliste tkaczki, czy jak to tam się nazywa po polsku, Mistweaver. E, Także, także oczywiście te wszystkie karty będą dostępne, Hawthorne, nie Hawthorne i tak dalej, i tak dalej. E, To wam nie będę mówił. No i, no i tyle, tyle jeśli mamy, jeśli, jeśli chodzi o środę. W czwartek mamy dokładnie to samo, czyli Wyspę Potworów kontynuujemy i sezon piąty jeszcze, jeszcze mamy, e, więc czwartek też sobie szybko skipujemy i przechodzimy do piątku. W piątek e, w piątek mamy jeszcze Wyspę Potworów, ale kończą się piaski. Mamy to zadanie Master Talentów, czyli superanckich talentów. Będzie tym razem Paladyn e, na celowniku, więc będziemy sobie mogli zgarnąć tutaj te symbole, żeby go tam e, wbić mu ten dwudziesty pierwszy talent, czy tam dwudziesty drugi, zależy kto, kto wcześniej czy kupił coś sobie, czy nie, czy zdobył w jakiś tam sposób. E, Ale tak, będziemy, będziemy mieli e, ten Paladyn. E, No i co, tu, tu mamy również, będziemy mieli kolejne portale. E, Będzie Pick Up Summon, Pick Up Summon, gdzie będzie Celimena, niebieski Bard. E, Wiadomo, że, że mm, to jest, to jest dość dobra karta, ale, ale nie, nie wiem, czy ktoś na tym, na tym będzie losował, żeby zdobyć tę kartę. Ja myślę, że dzięki, dzięki temu, że to jest Bard, czyli daje te pięć procent many, to jest oczywiście najważniejsze w bardach. Dzięki temu możemy szybką kartę z legendarnym oddziałem odpalać po siedmiu klockach, tak jak to bywało e, z oddziałami magicznymi oraz z maną. Em, No i teraz, teraz tego brakuje, jak ja sobie gram na jazdę, na przykład Lemonwoodem, pod którego mam oddział, no to, e, to brakuje mi czasami tego jednego klocka e, do odpalenia kart. E, więc taki Bard by oczywiście siadł w składzie. E, do tego Becky, Becky, Becky postać z wieży magii. E, no to już sobie sami ocenicie, czy chcecie tutaj losować, czy nie chcecie. E, w każdym razie będziemy mieli taki pick-up summon. Do tego mamy kostiumy, tak jest, kostiumy zaczynamy e, już w piątek. E, no i będzie wyróżniona kostiumowa Liana, e, oczywiście kreskówkowa. Bardzo bym chciał, by, siadałbym mi gdzieś do jakiegoś składu, tym bardziej, że mam ją zrobioną, więc zrobić tylko później kostium e, kreskówkowy to będzie, e, to będzie chwilka. E, no i będzie nowa, nowa karta, czyli kostiumowa e, Justice, oczywiście kostium, do kre-, kostium kreskówkowy będzie do niej. E, no i ona pewnie będzie siekę robiła z fioletowych kart, e, tak jak robi to na przykład Azlar z zielonymi. No ale, ale zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. Oczywiście oprócz tego wiemy dobrze Viviki, wspomniałem wcześniej Azlar, Elena i tak dalej. Wszystko to będziemy mogli wylosować e, w tych kostiumach, tym bardziej, że klucze dostajemy za darmo, często z jakiejś tam wizji, z różnych skrzynek i tak dalej. Mamy jakieś tam kostiumy, dostajemy, znaczy kostium, klucze, e, więc będziemy sobie mogli coś tam na pewno polosować. E, oprócz tego fajnie, fajne są też czwórki czy trójki na tym portalu kreskówkowe, więc ten portal jest naprawdę taki, że, że zrobimy każdą kartę, tym bardziej, że tych turniejów czwórkowych i trójkowych jest bardzo, bardzo dużo. E, ale okej, oprócz tego mamy jeszcze astralne elfy. E, no i tu jest, co jest, co jest ciekawe, to jest to, że wyróżnionymi kartami będą wstępnie są Hammerclank oraz Lemonwood.
E, Lemonwood, który jest wciskany teraz wszędzie, jest mega silną postacią e, i Zynga wci wciska go po prostu wszędzie, e, wszędzie, gdzie to możliwe. Tak samo było Super Flame, później została nerfa, więc pewnie Lemon też dostanie nerfa. Myślę, że może mniej bić. Jak będzie mniej bił, albo maksymalną ilość hitów może mu znerfią, o czym nie wspomniano, ale testowaliśmy sobie z Nawim, to tych hitów jest jedenaście, o czym nikt nigdy nie wspomniał. E, może znerfią też maksymalną liczbę hitów, nie wiem. E, w każdym razie no tak wygląda Lemon, e, znaczy tak wygląda Astralne Elfy Portal, Lemon i Hammerclank wyróżnieni. Aczkolwiek powiem wam, że to się może zmienić, ponieważ dużo kart, e, dużo nowych elfów jest, było testowanych i te elfy coś nie wchodzą. Nie wiem dlaczego. Hmm, może jeszcze wejdą, może jeszcze wejdą. Nie, nie, nie mówimy tutaj, e, że nie wejdą nowe elfy. Może w tym portalu, może w następnym. Zobaczymy. W każdym razie na chwilę obecną informacją taką, że będzie Hammerclank oraz Lemon. E, tak więc tak, tyle jeśli chodzi o piątek, czyli kostiumy, pick-up, summon, astralne elfy, no i super talenty, najlepsze na świecie talenty Paladyna. E, później mamy sobotę. W sobotę kończy się nam już Wyspa Potworów, e, więc nie będzie ona trwała tak jak, tak jak to było do tej pory, że, że chyba trwała zawsze do niedzieli. E, tylko się już nam w sobotę kończy ta Wyspa Potworów. Mm. No i oczywiście nadal mamy kostiumy, nadal mamy astralne elfy, nadal mamy Pick Up Summon. E, oczywiście nie wspomniałem, że w Pick Up Summon będziemy mieli reklamkę. E, zaczynamy wojnę. Wojna z podbitym ulepszeniem, więc taki, taki tryb dość lightowy. E, no zobaczymy, jak będzie, jak będzie nam szło. E, no i niedziela, w niedzielę oczywiście próby, próby Strażnika Lasu i Paladyna. No i oprócz tego te wszystkie rzeczy, które były, czyli astralne elfy i kostiumy e, będą również. Nie mam informacji odnośnie, e, odnośnie nowej, nowej tej postaci tajemniczej, więc nie wiem, kiedy będzie. Czy będzie w tym tygodniu, czy w następnym, tego nie wiem. E, w każdym razie tak sobie kończymy czerwiec e, i turniejem w niedzielę. Turniej, turniej trzygwiazdkowy, bez żółtego, z bardzo szybką maną. Więc tych wesołków nie będziemy widzieć. Za to będziemy oczywiście widzieć pewnie drzewce. Drzewce Trivile. E, tak wygląda, tak wygląda kalendarz na, na przyszły tydzień, na ostatni tydzień czerwca. Dzieje się, dzieje się dość dużo. Dla mnie najważniejsze są oczywiście e, niebieskie miraże, to jest, to jest dla mnie bardzo ważne. E, no i wiadomo, że wymiana dusz jest również e, ważna. Do tego kostiumy fajnie, fajnie jakby jakiś kostium wpadł. E, no i nareszcie jakoś tam nie będę chyba za dużo losował. Mm, ale zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Tak, także, tak jak mówiłem na początku odnośnie, odnośnie tego, czy to jest ostatni kalendarz, czy nie, to zobaczymy, e, bo dużo osób też się spodobała ta seria. Mm, bardzo, bardzo dziękuję za te pozytywne komentarze, że chcielibyście, żebym to kontynuował. Też dostałem kilka wiadomości e, prywatnych, że, że, że szkoda. Mm, no więc przemyślałem, ale, ale zobaczymy, zobaczymy, czy będzie jakiś tam kalendarz dostępny. Tak jak mówię, dowiecie się wszystkiego oczywiście e, na kanale. Jeśli zobaczycie, że, że no, nowy film, co nas czeka w pierwszym tygodniu lipca, no to znaczy, że postanowiłem kontynuować tę, e, tę serię. Dobra, to chyba, to chyba tyle ode mnie. Najważniejsze informacje powiedziałem. Jeśli o czymś zapomniałem, to przepraszam z góry. Troszkę się dzisiaj śpieszyłem. A, także, także no tyle ode mnie. Tyle ode mnie, widzowie. Trzymajcie się, cześć.